Learner's Dictionary, Part 99.
Odsłuchaj nagrania. Powtarzaj za lektorem w myślach, a także na głos, jeśli to możliwe.
Awesome. The sunset over the ocean was absolutely awesome.
The sunset over the ocean was absolutely awesome.
Zachód słońca nad oceanem był absolutnie niesamowity. Jeszcze raz.
The sunset over the ocean was absolutely awesome.
The sunset over the ocean was absolutely awesome.
Zachód słońca nad oceanem był absolutnie niesamowity.
Kolejny przykład.
Awesome. Her performance in the school play was awesome and received a standing ovation.
Her performance in the school play was awesome and received a standing ovation.
Jej występ w szkolnym przedstawieniu był niesamowity i został nagrodzony owacją na stojąco. Jeszcze raz.
Her performance in the school play was awesome and received a standing ovation.
Her performance in the school play was awesome and received a standing ovation.
Jej występ w szkolnym przedstawieniu był niesamowity i został nagrodzony owacją na stojąco.
A teraz zamieńmy zadania miejscami. Jak powiesz po angielsku, uważam, że ta impreza jest niesamowita. Jeszcze raz powtórzę zdanie, uważam, że ta impreza jest niesamowita.
I think this party is awesome. I think this party is awesome.
I think this party is awesome. I think this party is awesome.
Słowo awesome jest często używane do wyrażania podziwu lub zdumienia. Synonimami dla słowa awesome mogą być wyrazy takie jak amazing, incredible, impressive, remarkable.
Yeah, if you're not doing anything, that'd be awesome. Yeah, if you're not doing anything, that'd be awesome.